Cześć, dzisiaj kolejny filmik, tym razem odnośnie tylnego hamulca w Romecie Mińsku. Hmm, samego procesu regulacji jakby nie będę pokazywał, bo polega on tylko i wyłącznie na poluzowaniu tej śruby i wkręceniu tej. Hmm, więc jeżeli mamy za słaby hamulec, to po prostu wkręcając tę śrubę bardziej zaciskamy, rozpychamy już szczęki cierne znajdujące się w środku. One są bardziej rozepchane, mają bliżej, mniejszą odległość do bębna, więc szybciej i mocniej reagują, więc to jakby nie jest nic skomplikowanego. E, aczkolwiek mnie, mnie denerwuje tylko fakt, że ten hamulec dosyć wolno i nieprecyzyjnie odbija. E, nie ma w tej, w tym układzie żadnej sprężyny, więc on odbija, ale podczas jazdy jest wyczuwalne to, że przynajmniej według mnie robi to za wolno i, i tak nieprecyzyjnie, niewyczuwalnie. Plus u mnie na przykład nie dzieje się to do samego końca. U mnie bardzo ciężko jest spowodować to, żeby ten hamulec odbił do samego końca, więc wymyśliłem sobie sprężynę. Sprężynę, którą zamontuję między tą dźwignią a, a cięgnem. Znaczy ona będzie znajdowała się między, między dźwignią a, a tym elementem ramy. W sumie to jest element, który jakby popycha to cięgno. Tutaj przeróbki nie będzie na, na tym stalowym cięgnie, będzie tylko właśnie na tym wsporniku, na tym dźwigni, na tym ramieniu. I w tym miejscu będzie dospawana śruba. Więc jeżeli ja tutaj dospawam śrubę, tutaj wywiercę sobie otwór, jakiś tam mały, i zainstaluję sprężynę, to w momencie wduszenia hamulca ta sprężyna powinna powodować szybszy i, i lepszy powrót samego hamulca nożnego. Sprężyny mam uszykowane na stoliku, zaraz pokażę, jak one wyglądają i, i zdecyduję, której, której tutaj użyję. Mam uszykowane zestawy sprężyn. Tutaj są sprężyny, które mają dosyć niską siłę ściągania i rozpychania. To są takie jakieś tam warsztatowe, małe, słabe. A tutaj mam sprężyny, które są do wydechów, do montażu wydechu, końcówki wydechu właściwie, więc myślę, że użyję którejś z tych sprężyn. Tak naprawdę nie ma to większego znaczenia. Może wezmę sobie po prostu dłuższą, bo z doświadczenia wiem, że dłuższe jest łatwiej kupić niż, niż takie krótkie, więc w razie potrzeby zmiany czy coś, to, to taką dłuższą sprężynę jest łatwiej dostać. Zaraz sobie mm, obetnę tą śrubę Śruba będzie obcięta gdzieś powiedzmy na centymetrze. Z tej strony jak utnę, to od czoła będzie dospawana do tego elementu ramy, a sprężyna natomiast będzie blokowała się o, o łepek. Więc zaraz to przełożę i, i zobaczymy, co, co z tego wyjdzie. Przyłożę tak na sucho i, i zaraz pokażę. Wziąłem sobie jednak trochę mniejszą śrubę niż M sześć i mniej więcej zetnę ją sobie pod kątem dopasowanym do, do tego elementu ramy. Zetnę pod kątem, przyspawam i następnie, jeżeli w tym miejscu będzie śruba, tutaj będzie otwór, zaczepię sobie sprężynę. Najpierw, najpierw przełożę przez otwór, on będzie trochę większy, następnie zaczepię przez, przez śrubę i powinno to wszystko ładnie działać. Także za, zabieram się za szlifowanie lakieru, dobranie kąta do, do śruby, to tak mniej więcej tylko, i, i będę spawał. Miejsce spawania mam już e, uszykowane, oszlifowane. Wezmę sobie tą dłuższą sprężynę, tak jak wcześniej już e, wspominałem. Śrubka M pięć e, jest zrobiona lekko po skosie, żeby dopasować do kąta. Wiem, że to i tak mi ściągnie, więc te przymiarki za dużo nie dadzą. Spawał będę elektrodą rutylową dwa i pół milimetra, prąd dziewięćdziesiąt amperów. No wiem, że na pewno będzie ciężko to pospawać. Zresztą kiedyś, lata do tyłu, dwa, trzy, był spawany ten element stopki bocznej. To jest jakaś stopka boczna od, od jakiejś Hondy, już nie pamiętam teraz jakiej. Przyspawana tylko i wyłącznie z tego względu, że nie było stopki centralnej i nie dało się kupić żadnej, ani aluminiowej, ani stalowej od jakichś tam pronarów współczesnych i tak dalej. Więc radziłem sobie jak mogłem i, i dospawałem. No trzyma się, widać, że spawy już delikatnie pękają, no, ale no, jak była potrzeba, no to, to trzeba było tę nóżkę wykombinować. Także zaraz pospawam sobie próbny kawałek, wezmę jakiś izol, trochę tą elektrodę y, zużyję, kawałek czubka, na końcu jest zaś żużel. Ona była w garażu, w garażu w kotłowni, tam w dwudziestu stopniach zawsze, więc nie jest jakby wysuszona, ale też nie jest wilgotna. Zaraz sobie uszykuję spawarę i, i spróbuję coś tutaj podziałać.
Ciężko podłapać, żeby się nie obracało. Coś tam wczepiło. Najważniejsze, to w miarę prosto. Ale to nic. Jeszcze kawałek. Nadmiar sobie później usunę, nie ma problemu. Jeszcze trochę od spodu i będzie ok. Ok, niech to sobie teraz przestygnie trochę. Niech to sobie trochę przestygnie. Połapane jest w porządku, jak myślę, że na pracę na motocyklu elektrodą to całkiem ładnie to wyszło nawet. Przestygnie, spróbuję wyprostować, złapię kombinerkami, czy to w ogóle trzyma. <laughs> Powinno być ok, ale zobaczymy. Zaraz będzie test. Zaraz sobie to przetrę. Opłukam i zobaczymy.
Dobra, trzymać się trzyma, ale ja bym to jeszcze poprawił dookoła trochę. Więc jest krótsza elektroda, będzie trochę łatwiej. Tak, nie widzę troszkę. Trochę to przesunę. Myślę, że będzie ok. Resztę tej zgorzeliny opłukam i zeszlifuję to na gładko i myślę, że będzie ok. Nie ma co tutaj się za bardzo też spuszczać nad tym. Poczekam, aż ostygnie, opłukam i, i zaraz to zeszlifuję i przetestuję, czy sprężyna jest ok. No, nawet prosto wyszło, nie jest najgorzej. Ok. Finalnie wygląda to tak. Zeszlifowałem tylko górę. Stwierdziłem, że, że nie będę się jakoś tutaj spuszczał. Najważniejsze jest to, że to trzyma. Przewiercę też, przewiercę zaraz tutaj otwór i zobaczę, czy, <laughs> czy to wszystko w ogóle zadziała. Zaznaczę sobie teraz punktakiem miejsce, mniej więcej gdzie bym chciał, żeby ta sprężyna przychodziła. Okay. Zrobimy coś takiego.
O, już w tym punktaku coś, coś może tutaj chyba nie działać. O, okej, wystarczyło dokręcić. Super. No, zaraz ten otwór tym punktakiem tu zrobię. To jest chyba aluminium jakieś. No, może być. To nawet lepiej. Lepiej do wiercenia. Dosyć tępe jest to wiertło. Spróbujemy inne, większe troszkę. Hmm. Trzeba znaleźć jakieś inne wiertło. Szóstka już chyba będzie trochę za duża. No, za blisko brzegów może być. Chociaż myślę, że nic by się nie stało, to wolę nie ryzykować. No to jest chyba jakieś żeliwo, ale aluminium już by poszło pewnie. Hmm. To by zbierało. To jest za dużo. No nic, zostaje się męczyć.
Zobaczymy jeszcze szóstkę. Dłuż większego już bym nie chciał używać. Coś tam skrobię. Też jadę na sucho. Powinien być olej chociaż trochę. Będzie długa walka. Otwór przewiercony. Wystarczyło zmienić wiertło na jakieś nowsze, mniej zużyte i dodać oleju. I wszystko poszło. Okay. No, trzeba będzie później poodkurzać. Nie ma co oponą na wióry najechać. To wygląda bardziej jak jakieś żeliwo. Wątpię, żeby to było aluminium, bo w aluminium by poszło chyba szybciej trochę, chociaż kurczę, ciężko powiedzieć. Może i alu. Na pewno nie stal. Mówię, żeliwo albo aluminium. Jedno z dwóch. Ok, jest wyczyszczone. Jest w miarę na środku nawet. Zaraz postaram się przełożyć sprężynę i zobaczymy, co z tego wyszło. Dobra, spróbuję sobie teraz tą sprężynę przełożyć. Może coś tutaj będzie widać. Spróbuję trochę wyżej ustawić kamerę. Trochę przychylić. O, o, o. Coś widać, coś widać. Plan jest taki, żeby przekładać to od środka. O, akurat na styk przechodzi. I spróbować to naciągnąć. Ciekawe, czy za daleko nie przyspawałem. Nie, jest w porządku. Okej, całkiem ładnie. Wygląda to dosyć dobrze. Pomalować to na czarno i nikt nie będzie widział. Nie będzie widział. Zobaczymy. Czy mogę oddalić kamerę? Nie mogę. Mogę. Super.
Zobaczymy, czy faktycznie to działa tak, jak ma działać. O, już widzę, że doszło do końca. O, no i to jest coś pięknego. Ja już tutaj ręką naprawdę mam problem, żeby to wdusić. Ale nogą wiadomo, nogą jest większa dźwignia, jest łatwiej, ale mam problem, żeby wdusić to ręką. I odbija od razu. I dociska do końca. No super. Więc reasumując, może nie wygląda to najlepiej. Jakoś super pięknie. Ale ważne, że, że działa i, i bardzo dobrze działa, bardzo dobrze to odbija. Ja myślę, że jeżeli ta śrubka jest mocno przyspawana dobrze, to to będzie na wieki. Zaraz jeszcze sobie to tylko troszkę może zeszlifuję, odtłuszczę, pomaluję na czarno i zobaczycie, jak to wygląda finalnie. Stwierdziłem, że nic więcej nie szlifuję. Położyłem tylko na tę szmatkę. Przejadę to podkładem, później czarnym, założę jeszcze raz sprężynę i zobaczymy, jak to wygląda. Podkład nałożony. Jak wyschnie, to za dziesięć minut naleję, posikam czarnym sprayem z puchy. Jeszcze zanim to pomaluję na czarno, stwierdziłem, że nie będę tego szlifował, nie musi to wyglądać, bo tak naprawdę gdyby ten motocykl miał wyglądać, to musiałbym połowę rzeczy poprawić. Na przykład nawet tu było kiedyś spawane stopka, no to odpadało. Też bym musiał to wyszlifować <laughs> albo faktycznie całą usunąć i nową dospawać, taką, która działa. Tak samo tutaj, tak jak wspominałem o tej stopce bocznej, też jej nie powinno być. Powinienem uciąć te, te spawy, które robiłem. Więc stwierdziłem, że nie będę się tutaj jakoś zbytnio zastanawiał nad tą jedną śrubką, bo nie ma to żadnego wpływu na, na jazdę. O, a o wygląd w tym momencie tak naprawdę nie chodzi. A swoje zadanie spełnia bardzo dobrze z tego, co, co testowałem przed chwilą. W czasie jak ta nałożona czarna warstwa lakieru sobie schnie, to stwierdziłem, że, że dokręcę i wyreguluję sobie ten hamulec bębnowy. Znaczy na razie nie zakładam tej dodanej przed chwilą sprężyny, ale chociaż go sobie tak skręcę, żeby mi tu nie wylatywał z tego. Ok. Tu jest tak naprawdę teraz kwestia regulacji. Zakręcenie kołem i sprawdzenie, czy ociera, czy nie ociera szczęka. Ja osobiście chciałbym mieć to jak najbliżej, żeby już minimalny ruch hamulcem powodował to hamowanie. No, zobaczymy, co, co tu wyjdzie. Na razie sobie to popuszczę. I teraz się zaczyna to podnoszenie, podnoszenie koła. Na razie to sobie tak w sumie mogę skręcić na ten pierwszy opór.
No, skocz, ok. I teraz najgorsza robota. Ja sobie lubię to koło właśnie unieść i... A, i tu jest dwunastka, którą chyba odłożyłem. Ojej, a nie, jest, ok. Unoszę sobie motocykl, kręcę kołem i aż tu nie będę czuł oporu. Dokręcając tą śrubę, powoduje mocniejsze rozszerzenie szczęk bębna, okładzin szczęk w bębnie w sumie. Więc już na starcie po prostu hamulec ma mniejszy skok. O, już widzę, oj, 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 już widzę, że to koło trochę lepiej. Trochę mniej się kręci. Trochę słabiej. Okej, ale jeszcze trochę. O, tu już jest aż za mocno. Czyli trochę odkręcić, parę obrotów. Okej, myślę, że tak jest w porządku. Resztę już sobie doreguluję, jak, jak powieszę tą sprężynę, którą wierciłem. To sobie schnie, jak widać. Z tej strony nawet nie dawałem lakieru. Nie ma sensu, bo i tak po prostu to wytrze ta sprężyna. Chodzi o to, żeby ten motor po prostu działał.
A hamulec reguluję do tego stopnia, że czuję po prostu, jak kręcę kołem, że jest jakiś opór, którego nie powinno być. Odkręcam wtedy o dwa trzy obroty, czuję, że tego oporu nie ma. Wtedy wiem, że hamulec jest dobrze wyregulowany. Skręcam całość i, i na tym, na tym koniec regulacji. No co, poczekam aż wyschnie lakier, założę zaraz sprężynę i zobaczycie, jak wygląda całość i, i jak to wszystko działa. Finalnie wygląda to tak. Jest przewiercony otwór, założona sprężyna, dospawana śrubka, kołek. Jak zwał, tak zwał w tym momencie. Inne ma trochę zastosowanie niż śruba. Hamulec wyregulowany. Sprężyna delikatnie już na wstępie naciągnięta, rozmierzona jest super. I teraz postaram się zaprezentować, jak to działa. Trzeba będzie obserwować dźwignię hamulca i tylne koło. Podniosę sobie tylne koło. Zaprę się delikatnie, no niestety. Nie chcę go odpalać, więc dlatego tak ręcznie. I widać, że koło się kręci, nie hamuje. Już takie delikatne naduszenie powoduje to, że koło staje. Naciśnięcie do końca nie dotyka już jakby wydechu, więc jest mocno napięty hamulec, super. I też widzę, że, że puszcza stycznik, więc, <laughs> więc to będzie działać. Kopka, dźwignia odbija momentalnie. O to chodziło. Przez zastosowanie jednej sprężyny, a zmienia całkowicie działanie hamulca. Może gdyby te części były nowe, gdybym też zmienił okładziny, sprężyny, okładzin i tak dalej, to by działało. Ale i tak na moje nie ma... Nieporównywalnie działałoby do tego, jak jest teraz. Ta sprężyna jednak ma tak dużą siłę, że po prostu powoduje momentalne odbicie dźwigni. Także kolejna przeróbka, moim zdaniem super. To wszystko na dzisiaj.